Cześć, zgodnie z zapowiedzią z mojego ostatniego filmu, czyli instrukcji Google Analytics, w tym wideo chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób możesz sprawdzać wyniki swoich kampanii Google Ads właśnie w usłudze Analytics. Jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego filmu, zajrzyj koniecznie, link znajdziesz w górnym rogu ekranu, a tymczasem zapraszam do oglądania. Po co w ogóle może być Ci to potrzebne, czyli sprawdzanie wyników Google Ads w Analytics? Myślę, że z dwóch ważnych powodów. Przede wszystkim, jeżeli ktoś prowadzi Twoją kampanię reklamową, to możesz nie mieć dostępu do konta reklamowego, a co za tym idzie, nie wiesz w zasadzie, co dokładnie się tam dzieje. Natomiast właśnie w Analytics możesz sobie samodzielnie, w prosty sposób zweryfikować to, co robi firma, która obsługuje Twoją kampanię. Natomiast drugi powód jest taki, że dzięki sprawdzaniu Google Ads w Analytics możesz zestawić sobie dane z adsów z tymi podstawowymi wskaźnikami, które oferuje Analytics, a o których mówiłem troszkę więcej w poprzednim filmie, do którego zachęcam wrócić, jeżeli jeszcze go nie oglądałeś lub, lub zapomniałeś, co tam dokładnie było. Co warto wiedzieć, aby to wszystko działało? Przede wszystkim konto Analytics oraz Ads muszą być ze sobą spięte, a dodatkowo, jeżeli prowadzisz sklep internetowy, wskazane jest to, abyś miał ustawiony moduł e-commerce w Google Analytics. Przejdźmy teraz do ekranu, pokażę Ci, jak możesz sprawdzać wyniki adsów w Analyticsie. Jesteśmy na koncie demo, które pokazywałem też w poprzednim filmie, więc przejdźmy już sobie tutaj konkretnie do pozyskiwania Google Ads. I tak naprawdę, jeżeli nie masz na to za dużo czasu, chęci i tak dalej, to najważniejsza dla Ciebie informacja kryje się w linku kampanie. Masz tutaj listę wszystkich kampanii, które są prowadzone. Jednak zanim przejdziemy sobie do kampanii, to zwróćmy uwagę na zakres dat, na jakim pracujemy. Jeżeli chcemy zweryfikować jakiś konkretny miesiąc, powinniśmy go sobie zaznaczyć. Ja na potrzeby tego filmu wybiorę ostatnie trzydzieści dni i zastosuję tą zmianę. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, na wykresie widzimy liczbę użytkowników, którzy weszli na stronę danego dnia. Natomiast jeżeli interesuje nas jakiś inny parametr, który chcemy sprawdzić, na przykład liczba transakcji w naszym sklepie internetowym, wchodzimy sobie tutaj, wyszukujemy w sekcji e-commerce transakcje i w tym momencie nas, nasz wykres zmienił się w taki sposób. Więc w zależności od tego, co chcemy sobie sprawdzać, w tym miejscu możemy zmieniać dane na wykresie. Ja zostawię tych użytkowników, ponieważ to jest taki domyślny widok.
Schodząc niżej mamy, ustawio- mamy pokazane w tabeli wszystkie kampanie, które są prowadzone na naszym koncie. Warto zwrócić uwagę na dół, dolny prawy róg tej tabelki, ponieważ tutaj widać, że tych kampanii jest łącznie dwadzieścia dziewięć, więc powinniśmy sobie rozwinąć naszą tabelkę, tak by pokazywała większą liczbę wierszy. I to, co może być najważniejsze z punktu widzenia weryfikacji tego, co robi firma prowadząca naszą kampanię, to jest to, ile mamy w danej kampanii kliknięć, jaki jest łączny koszt danej kampanii w tym, w tym zakresie czasowym, jaki jest średni koszt kliknięcia w danej kampanii, ilu użytkowników weszło na naszą stronę z danej kampanii, ile wygenerowali sesji, czyli jeden użytkownik może wejść na stronę na przykład kilka razy, a także takie standardowe wskaźniki Analytics jak współczynnik odrzuceń, jaki jest w danej kampanii, ile stron na sesję przypada w danej kampanii, a także jeżeli mamy sklep internetowy, konwersję e-commerce, czyli ile mamy transakcji, jakie są przychody i jaki jest współczynnik konwersji. Jeżeli nie mamy sklepu, ale mamy wyznaczone w Analytics jakieś cele dla naszej strony internetowej, standardowej, powiedzmy przesłanie formularza kontaktowego, przejście na jakąś podstronę czy coś takiego, możemy sobie to zmienić w tym miejscu. Ja jednak będę pracował na tych domyślnych widokach, czyli na e-commerce. Podobnie jak w tym filmie podstawowym z Analytics, tak i tutaj możemy wchodzić sobie w podlinkowane elementy tabeli, aby wejść do kolejnego poziomu danego zagadnienia, czyli akurat w Google Ads mamy takie poziomy jak kampania, następnie mamy grupy reklam, a w grupach reklam mamy słowa kluczowe. I dokładnie w taki sposób możemy to weryfikować w tym miejscu. Powiedzmy, że chcemy sobie wejść w kampanię t-shirty, zobaczyć, jakie tu mamy grupy reklam. Akurat może tutaj być to trochę mało czytelne, natomiast w praktyce działa to tak, że na przykład mamy kampanię, powiedzmy, reklam w wyszukiwarce, następnie mamy grupy reklam, czyli możemy tu mieć powiedzmy pięć kategorii z naszej oferty czy z naszych produktów na sklepie, a następnie wchodząc w daną kategorię możemy mieć słowa kluczowe, na które wyświetlają się nasze reklamy. Co warto wiedzieć, to są słowa kluczowe, które mamy zdefiniowane w kampanii, a nie te, które konkretnie ludzie wyszukują. Jest pewna różnica między tym, co definiujemy, a tym, co jest wyszukiwane. Nie chcę się tu wdawać w szczegóły, ale generalnie to, co ludzie konkretnie wyszukują, możemy sobie zobaczyć tutaj w zakładce wyszukiwane słowa i zaraz do niej przejdziemy. Natomiast w sekcji kampanie to, co jest dla nas najważniejsze, to jest to, co pokazałem. Jeżeli z tego widoku słów kluczowych chcemy wrócić do widoku wyżej, czyli do grupy reklam, czy też kampanii, to wracamy sobie za pomocą tych, tej nawigacji na samej górze.
Jesteśmy teraz z powrotem w tym widoku początkowym. Co może być dla nas interesujące, to wyszukiwane słowa kluczowe. Tak jak wspominałem, to co zadeklarujemy w kampanii, a to co ludzie wyszukują, może się minimalnie różnić ze względu na tak zwane typy dopasowania. Możemy sobie ustawić typ dopasowania przybliżony na słowo na przykład meble i w tym wypadku, gdy ktoś wpisze w wyszukiwarkę na przykład meble ogrodowe, to nasza reklama mu się wyświetli ze względu na to, że mamy takie dopasowanie. I teraz jeżeli weryfikujemy sobie słowa kluczowe ustawione w kampanii, to zobaczymy, że ktoś wszedł ze słowa meble. Natomiast gdy wejdziemy w wyszukiwane słowa, to widzimy, że ktoś już wszedł na przykład w te meble ogrodowe, więc to, co jest dla nas najbardziej istotne, to jest właśnie wyszukiwane słowa. Mamy tutaj zestawienie wszystkich słów dla wszystkich kampanii, które są dostępne na naszym, na naszym koncie. Natomiast możemy sobie to przefiltrować, tak by mieć to bardziej usystematyzowane, wchodząc tutaj w reklama i na przykład wybierając kampania. I w tym momencie będziemy mogli zobaczyć nadal zbiorczo wszystkie słowa kluczowe, ale też przypasować je do konkretnej kampanii lub do danej grupy reklam, jeżeli mamy to zbudowane w taki sposób. Jeżeli chcemy sobie zobaczyć wszystkie słowa z danej kampanii w jakiejś jednej grupie, możemy to zrobić filtrując, sortując tabelę po kampanii. Wtedy po nazwie będziemy widzieli wszystkie słowa, które przypadają tutaj dla konkretnej kampanii. Myślę, że warto jeszcze tu wspomnieć o walucie, nie powiedziałem chyba o tym wcześniej. Waluta w naszym koncie Ads, a także Analytics i na stronie internetowej w przypadku sklepu powinna być taka sama, żeby uniknąć tutaj jakichś rozbieżności w danych. Co jeszcze może być ciekawe, to jest pora dnia. Oczywiście w ujęciu Google Ads mamy tutaj taki wykres użytkowników, którzy wchodzą w konkretnych godzinach. Oczywiście to też możemy sobie przefiltrować pod kątem transakcji czy jakichś innych danych, które są tutaj dostępne. A w tym miejscu widzimy też tą samą tabelkę, tylko z podziałem na godziny. Oczywiście w tych ostatnich trzydziestu dniach od godziny zero zero do godziny zero jeden w nocy były takie wyniki, od zero jeden do zero dwa takie, od zero dwa do zero trzy takie i tak dalej. Więc możemy sobie zobaczyć, jak się rozkładają efekty naszej kampanii w, w ujęciu doby. Dosyć popularną formą reklamy w Google Ads jest tak zwany remarketing, czyli jakieś reklamy wyświetlane osobom, które wcześniej były na naszej stronie. Oczywiście te dane będą widoczne w ogólnych, w ogólnej zakładce kampanie, natomiast jeżeli mamy różne na przykład grupy remarketingowe, na przykład mamy użytkowników, którzy dodali coś do koszyka, czy sfinalizowali zakup. Mamy inną grupę dla takich, którzy w ogóle byli tylko na stronie i chcemy zobaczyć, jak przedstawiają się wyniki kampanii dla konkretnych grup. Możemy to zobaczyć w sekcji tutaj zainteresowania remarketing, w zakładce kampanie w sieci reklamowej. I tu jeżeli mamy utworzone grupy użytkownicy, na przykład którzy byli na stronie, którzy dodali do koszyka, którzy dokończyli zakupy, jak to się przekłada na te dane, które mamy dostępne w tabeli. Jeszcze dość popularnym, specyficznym rodzajem kampanii reklamowej w Google Ads są kampanie produktowe. Oczywiście to też jest widoczne w tej podstawowej zakładce i tam wchodząc w kampanię produktową, w grupę reklam, a następnie w kolejne zagnieżdżenie nie widzimy słów kluczowych, tylko nazwy produktów, które, które mamy w kampanii. Natomiast też tutaj w sekcji kampanie produktowe możemy sobie takie dane odczytać. Na przykładzie innego konta pokażę, jak to mniej więcej wygląda. W tym, w tej uproszczonej wersji, czyli w kampanię, wszedłem sobie w, w tą kampanię, w grupę reklam i tutaj widzę sobie, może to akurat nie jest zbyt czytelne, ale możemy się domyślić, jakiego rodzaju tutaj produkty są, jakie mają wyniki. No i na podstawie tych wszystkich danych możemy weryfikować te wszystkie działania i ustalać jakąś dalszą ścieżkę prowadzenia naszej kampanii. Jak widzisz, w Analytics można zobaczyć dużo ciekawych informacji na temat kampanii Google Ads, którą ktoś dla nas prowadzi. Jeżeli wydajemy jakieś pieniądze na tą kampanię, to warto przynajmniej raz na jakiś czas sobie zajrzeć do tego Analyticsa i zobaczyć, co tam się dzieje. Przy okazji, jeżeli potrzebujesz, poszukujesz kogoś, kto poprowadziłby kampanię Google Ads dla Twojej firmy, to zapraszam Cię do kontaktu. Prowadzę tego typu kampanie od wielu lat i z pewnością będę w stanie Ci pomóc, więc jeżeli będziesz zainteresowany, skontaktuj się ze mną przez stronę w w w kropka artur kosinski kropka p l. To by było wszystko w tym filmie. Jeżeli masz jakieś pytania na ten temat, to zadaj je w komentarzu. Natomiast jeżeli chcesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach, zasubskrybuj mój kanał. Możesz się też zapisać na newsletter na mojej stronie. Link znajdziesz w opisie do filmu. To wszystko na dziś. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.